No tak, rozgrzewka nietypowa. Trochę padało. Wyjątkowo zrobiłem 3 rzuty, bo był po prostu czas. No, temperatura 13 stopni w deszczu, więc trzeba było to ciepło utrzymywać, trzeba było ten rzut dodatkowy oddać. Też trzeba pamiętać, że jest o wiele mniej rzutów tutaj, bo są 3 plus 1, a nie 6, jak to na zwykłych meetingach, także no, warto gdzieś było przyjechać chwilkę wcześniej, rozgrzać się. No, jak widać, wynik całkiem zadowalający. Akurat w pierwszym rzucie to się poślizgnąłem na początku i taki farfocel z tego wyszedł. Do drugiego rzutu 3 razy wchodziłem do koła. No niestety jesteśmy w Polsce, jak to w Polsce bywa, to sędzia jest na pierwszym miejscu, a nie zawodnik. No niestety musimy dalej dorastać do tego. No były falstarty na płotkach u chłopaków, nie wiem dlaczego nie byłem w stanie wejść. No zdenerwowałem się. Ten drugi rzut troszkę lepszy, prawie 80 metrów. A w trzecim no troszeczkę szybciej to zrobiłem, troszeczkę lepiej, zszedłem niżej na nogach. O wiele lepiej technicznie to było wykonane, dlatego no, młot poleciał. No, jest niezadowolenie, bo jest co poprawiać, dlatego też trzeba się z tego cieszyć. Ja
Myślisz o tym, żeby karierę do tego czasu kontynuować?
maksymalnie chyba 29, także zobaczymy, jak to będzie się rozwijać. Na razie skupmy się na tym roku, żeby wszystko się dobrze dopięło, a później będziemy myśleć, ile lat można jeszcze młotem rzucać.